Są takie chwile, bo jakby w swoim życiu każdy z nas już ma tyle, tyle ról i ja bardzo lubię te swoje role i nie, nie chciałabym od żadnej z nich uciekać, bo one też definiują mnie.
Mhm.
Ale myślę, że kiedy, kiedy, kiedy jestem sama ze sobą, a te chwile jest tak naprawdę też bardzo, bardzo rzadko się zdarzają, nie za często. I wtedy mam taką, także, także wtedy, kiedy mogę po prostu nie myśleć o, o niczym i, i być przez chwilę wolna. Ale to się bardzo, bardzo rzadko zdarza, ale, ale są takie momenty, zdarzają się. Nie wiem, chyba nawet rok temu, kiedy pojechałam na, na zdjęcia y, nad morze i, i kiedy po prostu sobie mogłam nagle sama ze sobą pochodzić po plaży, mieć, mieć taki spacer, właśnie to była mniej więcej taka już wietrzna pogoda, to był taki początek wiosny, podobnie tak jak dzisiaj tutaj. I ten wiatr, który po prostu hulał nad głową, miałam takie wrażenie, że jakby właśnie sprawiał, że ja się poczułam wolna, nie, nie musiałam nagle o nikogo się troszczyć, o nikogo myśl, o nikim myśleć, że mogłam być sama ze sobą i to był taki moment, który, no, to, który jakby tak fajnie, bo tak dosłownie przewietrzył mi głowę.